No to, to już ten, to już, to już ten, to już się, to wiesz.
To się nagrywa?
To się kameruje.
No to witam. Widzowie, z tej strony ja Floro i ze mną jest.
A ja was nie witam.
O. Widać, jaki hejter.
O Jezu, muzyka idzie, czekaj. Uh, uh, uh. <laughs> Nie, bo Spotify jeszcze zostawiam, ale dobra, tam dwadzieścia sekund jeszcze tak cicho to, to, to nic się nie stanie.
Nie, to chill out, chill out.
Eee,
No. Witamy was, nie?
znowu sobie pogawadzimy chyba, nie? Bo to nawet nie jest tak, to nie jest, znaczy nie, że nie mamy pomysłów, tylko nie ma czasu, bardziej bym powiedział.
No nie ma. No, na przykład te, ten też dzisiaj nagrywamy już tak <laughs> na przypale lekko.
No, tylko jedyne cztery godziny przed publikacją.
No co, co poradzimy na to trochę.
Jaki, tak na fresh, tak fresh, wiesz, wiesz co chodzi.
W tygodniu mnie bardziej nie było, wczoraj też mnie nie było, bo miałem imprezę na chacie i nie, nie byłoby to do zgarnięcia, ogarnięcia. Dlatego dzisiejszą, dzisiejszą, dzisiejszy, nie wiem, poranek, lekkie popołudnie w niedzielę.
trzynasta już jest. Już jest popołudnie. <laughs>
No to popołudnie, <laughs> popołudnie nagrywamy po prostu.
Popołudnie, nieźle, nie? <laughs>
Muszę się wody napić, bo mi się ten język klei.
Ta, ta, ta. Wejdź się język.
No.
Mm.
Coś innego by mi się kleił, jakby się nie umył. Ale no.
Yy.
Nie, bo jestem też świeżo z treningu, nie? I trochę dostałem, więc mogę czasem majaczyć, czy coś. Więc wybaczą.
A, no. Wybaczę sam sobie, okej. <laughs> Okay.
No wybacz Komikoshi, widzowie, matki z dziećmi. Wybaczcie mi.
Nie wiem, jakieś tutaj newsiki już widzę, że są, ale to takie zaś takie, takie, takie biedne.
Po prostu.
Jeszcze popatrzę na inną stronę, tutaj naszą taką zagraniczną.
No. A widziałeś może ta anime, co ci wysyłałem, Koshi? Yy, nocką?
Myślisz, że ja mam czas?
Nie.
Myślisz, że ja mam czas? No właśnie.
To coś ty robił, nie wiem, dwudziestej trzeciej, czy tam drugiej, czy tam coś tam.
Mi- miniaturkę robiłem.
A, faktycznie. A coś oprócz tego robiłeś?
<laughs> Chwilę posiedziałem chyba w F L-u, może coś pogrzebałem i, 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 i tyle.
A. Beatmaker time.
Bo, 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 bo co miałem robić, no? Ży- życie z...
No nie wiem, mówi, że czasu nie masz.
No nie mam czasu. Gdzie, kiedy? Gdzie, kiedy? Jak to trzeba spać jeszcze?
A, faktycznie.
No.
Ja i tak teraz właśnie wracam do szkoły od poniedziałku. Trzeba się przestawić. Zamiast codziennie spać o północy, to o dwudziestej drugiej, żeby być wyspanym na piątą trzydzieści. Ach, ciężkie życie. Dosłownie ciężkie.
Chciałem wygłosić apel. Proszę już nie emitować Dan Dan Dan, bo nie chce mi się tego oglądać. <laughs>
Czemu?
No nie wiem, dziwne to.
No dziwne, ale przyjemne, no.
O, wiem co dzisiaj muszę, bo tego, e, tego, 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 tego Blue Miburo, to się jakoś nazywa?
I ładne. A, no to ja to oglądam.
To będę musiał zacząć.
Fajnie się zapowiada.
E, może bym sobie jeszcze coś dzisiaj nadrobił, ale nie wiem, kurde, no, ciężko z czasem. W ogóle mieli ten podcast live zrobić, ale...
Dzisiaj chyba nie zrobimy.
Nie, to dzisiaj nie, na pewno nie. W ogóle nie wiem, czy w następnym tygodniu też. Na razie to chyba idzie plan na, na, na drugi plan to.
No, znaczy ja prawdopodobnie teraz będę miał jeszcze większy zapierdol, bo ten... Bo teraz będę miał tylko te półtorej miesiąca nauki, czyli tutaj cały listopad i połowę grudnia. A ja tam pod koniec stycznia też zaczynam, egz- Boże, ferie. Plus jeszcze w styczniu są u mnie w szkole egzaminy, więc też mam wolne. Więc u mnie prawdopodobnie będzie zawalenie kartkówkami, sprawdzianami, testami. No.
U mnie też są jakieś egzaminy chyba. No, w styczniu chyba. Też coś jest.
No akurat zawalone u mnie, u mnie będzie strasznie.
Bo ja mam w, w, w maju, czerwcu?
Więc...
Maj, maj chyba to jest.
Mm, a ty piszesz egzaminy, czy...
Jakoś tak. No.
A, to ja w sumie też mam. <laughs>
Ja mam ostatnią klasę teraz.
A. No ja teraz w czerwcu mam egzaminy.
Ale do praktycznego chyba się uczyć nie będę musiał.
Więc...
Więc taki plus. Znaczy do teoretycznego. A praktycznie to tam też, no co mam się uczyć? Więc przynajmniej się uczyć nie będę musiał. Znaczy pewnie sobie porobię tam, wiesz, te egzaminy na internecie, co masz?
No, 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 no.
Online'ki, a tak to nic, bo teraz, teraz robiłem z tego, z...
A z czego masz? Jakby.
Jakby w szkole mam takie ten, pan robi nam po prostu tam drukuje z tam wcześniejszych egzaminów, nie?
No, ale w sensie, z jakiej ty masz tematyki te egzaminy?
I... No zawodowe, no. Nie wiem.
No ta, ale no ja, co robisz? Co będziesz miał? Jakby...
<laughs> G zero zero, mówić coś to?
Nie, ale właśnie to wygoogluję.
No właśnie.
G Z...
No właśnie. <laughs> No właśnie.
Mm.
No nie ma sensu opowiadać o takich rzeczach, jak, jak no, no, nikt nic nie będzie wiedział, tak?
Egzamin G zero zero.
Jaki egzamin? Nie, no ty jesteś upośledzony, ty. <laughs>
Egzamin zawodowy klasyfikacji. Czy coś takiego.
Ty jesteś upośledzony, nie egzamin G zero zero, tylko to jest na przykład funkcja będzie G zero zero i będę musiał podać, co to znaczy, nie?
A to mi kurde chodzi o to. Ty masz państwówkę teraz?
Jaką państwówkę upośledzońcu?
To... Ty masz jakby egzamin w... No ja pie... Masz... Kurwa mać. Jak na przykład masz technikum, nie? To masz egzaminy zawodowe. Narzucone od państwa. W moim przypadku I N W zero trzy, I N W zero cztery.
Tak. Tak, tak, tak.
No.
Bo tak jest.
Czyli ty masz takie. A ty masz takie, tak?
<sighs> Skip temat.
Dobra. Nie wiesz?
Wiem, mówię, że tak, upośledzeńcu. Tylko ty jesteś upo i...
A, dobra.
Inwalidą jesteś umysłowym, Floro.
Ty jesteś inwalidą. Ja cię pytam o jedno, a ty, a ty o drugim gadasz.
A ty jesteś takim patusem. Poza tym, takim patusem, dwa razy już przeklnąłeś.
Jaki patus? Ej, nie jest, ej. A. No przy tobie się nie da nie przeklinać.
A, zamknij pizdę.
Ale patus. Może się pochwalić, wyczyściłem klawiaturę po roku.
Ja się pochwalę, bo ja, ja przynajmniej potrafię kontrolować język, nie tak jak ty, patusie.
Jest bielutka.
Z, z Katowic czy tam z Wrocławia.
Dobra, teraz elokwent. Jaki Katowic?
Nie wiem, mi się mylą to. O, koło siebie praktycznie. <laughs>
Jak ty masz koło siebie Katowice prędzej niż ja?
Koło siebie Katowice, a Wrocław, no blisko to jest. Się myli.
To jest prawie trzysta kilometrów.
No i co, na mapie blisko.
Dobra.
Więc się myli mi to zawsze.
Znaczy ja rozumiem, jakby ci się z Krakowem myliło, nie? Bo tam jest...
Jak się myli?
Nie wiem ile.
Jak to jest sobie Katowice, a Wrocław. No Wrocław zalało Katowice chyba, nie? Albo na odwrót. No trochę beka, nie?
Ale Katowice są ten... Bliżej Krakowa niż Wrocławia.
No i co? Nie możemy się mylić Katowice z Wrocławiem?
Prędzej z Krak... Może, może.
Zdrajco?
Przepraszam. Jaki zdrajco?
No to, to ty wiesz już.
To ty jesteś największym zdrajcą, nie?
Ja wam widzowie opowiedział o tym, yy, o tym człowieku. Jakbym opowiedział, to możliwe, żeby już nie był na wolności. No ale to...
Jakim wolności? Co ty gadasz, debilu? To są pomówienia, ja cię pozwę.
Oby, oby już to <laughs> nie chodził na wolności. Bo jak wam, jak wam wystarczyłoby jeden screen z konwersacji dać i, i już by tutaj...
Tylko wiesz, że to też ciebie by dotyczyło?
No ja bym przez miesiąc, albo nie, przez rok maksymalnie siedział w więzieniu, a ty przez pięć co najmniej.
A napastowanie pewnej grupy ludzi?
W sensie?
Niskorosłych?
<laughs> No to za, za rok, tak? <laughs> No najwyżej rok dadzą mi za to. Prawo Marcina help.
Nie mogę, nie.
No ja już mam chyba, ja już mam chyba dwa shorty, nie?
Yy. <laughs> Tylko czy ty je zrobisz?
Aj tam.
Aj tam, oj tam. Możesz sobie zapisać minuty, może, może wytniesz na szorciki.
Nie no, ja wcale tak nie robię, nie?
A, nawet nie widziałem.
Eee, no i co?
<clears throat> Działo się coś się dzieje przez ostatni tydzień?
Um, zapierdzielam. Eee.
Zielarka z terminem premiery drugiego sezonu, <laughs> a to już chyba było, czy nie?
Eee, było, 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 było.
Może nie z terminem drugiego sezonu, ale coś, coś, coś było, że A czemu nie?
A co my zaraz do newsu przechodzimy? A. Zapraszam na nowy segment. Odcinki. Znaczy, nie odcinki, tylko newsy.
dziesiątego stycznia niby dwa tysiące dwudziesty piąty zielarka.
No.
No, koniec newsów. <laughs>
Nadal się kończą newsy?
Nie wiem, czy coś jeszcze znajdę. Anime John Wick będzie, nie? <laughs>
Jest brak jakiegoś anime typu Matrix.
Nie wiem.
Chłopacy w czerni. Ale szybko sprawdzę, może coś tu będzie.
Co, co to jest? Jakiś news? A nie chce mi się. To ja wam wymyślę parę newsów.
Czy są jakieś newsy? Mm.
One Punch Man jutro wychodzi. Mm. Yy, czekaj, muszę jakieś jeszcze newsy wymyślić. Mm. Yy.
E...
Jujutsu Kaisen jednak się nie kończy. Yy, autor mangi napowiedział w wywiadzie dla yy, Kis Kisielek Mahamoto, że jednak się Jujutsu Kaisen nie kończy i będzie mógł oglądać. Yy,
Czekaj, ale teraz zmyślasz, czy?
tak, co?
Dobra, dobra.
Kisielek Mashamoto. <laughs> Nie wiem, to jakoś brzmi podobnie do autora Naruto, nie? <laughs>
No.
Nie wiem, co jeszcze mogę. Yy,
E, w końcu po, po prawie dwudziestu paru latach e, One Piece został odnaleziony.
yy, One, One Piece jednak nie zostaje przerwany w nadawaniu. Yy, Oshiro Kamadoda mówi, że, że nie będzie przerwy.
S?
Znajdźcie tego człowieka i spytajcie się go.
Tak. Jakieś jeszcze newsy mamy? E...
Czekaj, yy, yy, jestem fanem O G Enzo.
E, co tutaj jeszcze możemy powiedzieć?
Nie wiem, czy wiecie, ale jest album Młody Geek.
Mm.
<laughs> Od Młodego Westa. Nie no, ale mi się, mi się podobał ten sposób promocji, co on właśnie na tym, na X-ie, co była ta Pandora Gate. No co na tym opis wszyscy patrzyli, Bexdela. To ten, to ktoś tam przerobił z Badaj Element i ten, tam, no, któregoś tam dnia, miesiąca wychodzi Młody Geek od Młodego Westa, nie?
A.
Coś pięknego, coś pięknego, jeśli o to chodzi.
Sigma. Dobra, jakiś jeszcze tutaj newsik może.
Patrzcie, patrzcie na opis Boxdela. Jakiś newsik jeszcze?
A bo tak.
Nie wiem, coś coś wymyślić?
E,
Znaczy przeczytać?
mm, mm, e, powstaje kontynuacja Boku no Pico.
Serio? Ej, a gdzie to?
No.
Gdzie, gdzie to mogę obejrzeć? A kiedy?
E, na stronie, której nie powiem, przez to, że jej nienawidzę.
Hentai X X... A nie, to lubisz. Yy. A, o- oglądaj anime, tak?
No, jebać śmieci.
Ej, bo nas zdejmą podcast.
Przepraszam.
Yy.
A.
Mm. Koniec segmentu newsów. Wbijajcie na Discord Animesfera.
Zaczynamy segment.
Dziękujemy, do widzenia.
A.
<laughs>
No nie, to może być akurat krótszy, nie? dwadzieścia minut. dwadzieścia może parę.
Nie no, coś co, o czym tu można by porozmawiać? Porozmawiamy sobie tutaj, widzowie drodzy.
Oglądałeś najnowszego Orba?
Nie.
Odcinek?
Porozmawiamy sobie, moi drodzy, o tolerancji społeczeństwa na temat anime. Dobry jestem, nie? Dobrze to wymyśliłem.
Jesteś bardzo dobry.
Ponieważ są takie, tak teraz będę mówił, są takie debile, które... <laughs> Nie, mamy takich tutaj, w sumie powiedzmy o tym, co porozmawiamy, co sądzisz na ten temat, Floro, i, i może skończymy. Yy, zależy, ile nam to zajmie. Tak do trzydziestu minut dobijemy, myślę, i można kończyć, nie? Gdzieś koło yy, trzynaście.
No a jest?
trzydzieści.
Dobra.
Yy, no to sobie porozmawiamy właśnie na temat taki taki, taki, taki yy, dlaczego tutaj anime jest tolerowane, a niegdzie jeszcze nietolerowane, tak?
Poważny.
Mamy takich homofobów tak zwanych. <laughs>
Nie, jest w ogóle takie określenie na takich ludzi, czy nie?
Zamknięte głowy.
Dla nich powstała lobotomia.
Ja wiem, nie, ja, ja nienawidzę, nie wiem. Ludzie są niektórzy, nie, bo niektórzy ludzie myślą, że są śmieszni, bo mówią lobotomii, nie?
<laughs>
Śmieszne w chu.
No. To był żart sytuacyjny.
A to nie jest śmieszne. To boli. <laughs>
Ale to śmieszny, nie?
Ale wracając, wracając, no wyobraźmy sobie taką tutaj sytuację, tak, sytuacja, wyobraźmy, situation. Zamknijcie oczy i sobie teraz wyobraźcie tą sytuację. Idzie taki Floro do szkoły i, i koledzy mówią, o Jezu, ale on jest ulany, on pewnie jeszcze anime ogląda. No i się nie mylą, ale wyobraźmy sobie inną sytuację, że ty się chwalisz, że oglądasz anime. Kiedy cię koledzy wyzywają i że jesteś, że nie jesteś Giatyris, Ohio, Sigma, Skibidi, tylko jesteś beta, bo oglądasz anime.
No. Yy,
Tak.
I, i co? I porozmawiamy sobie na temat tutaj, yy, dlaczego tak się dzieje, że uważają nas za betę, a nie alfę. Myślisz, że dobrze mówię TikTokowo?
Tak.
Ja to...
Nie mam pojęcia, co mówić w większości przypadków, w większości słów.
To dlaczego, to dlaczego oni nas uważa, uważają za betę przez to, że oglądamy, a nie za alfę?
Ale to tam. Daj mi czaj, napiję się wody.
Dlaczego tak jest? Z jakich powodów? Masz może jakiś tutaj pomysł z jakich powodów?
Przez to, że ich życiowym hobby jest wyjście na miasto, wypicie, zrobienie sobie fluffy haira. Po prostu oni mają zamknięte głowy i nie są w stanie pojąć pięk-, piękna tego, tego zjawiska, tego, tej produkcji. I żyją w przekonaniu, że anime to są same wielkie cycki, gołe dupy.
No bo prawda.
E, no bo to prawda.
Bo tak jest. Tak jest. Uważam, że anime to jest najgorsza rzecz. <laughs> Ponieważ tam są same hentaje.
A co jak mamy bohaterkę, która... Co jak jakaś babka jest płaska?
No to trochę Lipton, nie? <laughs>
<laughs> Jedyny fan serii zabrany?
Tak. A nie?
No w sumie.
Trochę Lipton się mówi, nie?
Mm, no. Ogólnie po prostu ci ludzie są przemoknięci zachodnim stylem, jakimś miernym Spider-Manem,
Tak zwany Kanye West.
Kanye West.
A to nie, to nie rap, dobra, sorry.
Ale to też. Nie, bo ka- nie, właśnie mi się przypomniały te takie jakby obrazki z raperami, z dziewczynkami loli takimi z anime.
<laughs> Mi się Andrew Tate przypomina.
To też.
<laughs>
No widzicie, Andrew Tate.
Widzicie, może Andrew Tate to jest idealny przykład. Można być z kimś Sigmą, Alfą, ale też można oglądać anime jak on, tak?
Sigmos.
Widać przecież to no full legit obrazek. Mi się daje, że
Nawet sam Sulek oglądał. Sam Sulek. Wiesz, kim jest sam Sulek?
nie.
Wygoogluj sobie, jak wygląda chłop.
Nie chce mi się.
Aha. Chłop, chłop ma łapę jak ja i ty razem głowę razem wziętą. No to jest sam Sulek. Wywalone, że kuje w dupę.
On ma z, on ma z dziesięć metrów?
Powalone...
Łapę? Nie, bo powiedział, że twoja głowa to ja...
Nie wiem.
Twoja i moja.
No to moja będzie miała z,
A
z trzydzieści centymetrów, czterdzieści, a twoja to... Z, no.
co? Znaczy, no wiesz.
Ja no bo chciałem się zhejtować, wiesz o co chodzi?
No właśnie wiem. Jezus, niedziela, prawie poranek i ty już mnie hejtujesz.
Prawie poranek, nie? To jakbyś, nie wiem, nagrywał o piątej rano.
Ej, aż mi się przypomniało ten jakiś Rock Alone czy ten D J Palasa i to szósta trzydzieści.
Ej, robimy szósta trzydzieści. <laughs>
Ale to byśmy musieli nagrywać, nie wiem której.
A to taki ranny ten, że live'y.
Mm. Ty w sumie...
Ale to bym chyba, to bym chyba musiał nie iść spać.
Nie no, w sumie...
Żeby wstać.
Ja bym dał radę.
Nie wiem, czy bym dał radę wstać, nie? A, jebać to, nie chce mi się i, i ten, do spania dalej. <laughs>
Nie no, jakbym w sumie był komp.
A Flora czeka, nie? Flora czeka od szóstej.
Już z herbatką, w piżamce gotowy.
A <laughs> ja o jedenastej. Siema, co jest? <laughs>
Najpierw, żeby tak by było na pewno.
No tak by było, to jestem akurat święcie przekonany. To nie wiem, szesnasta trzydzieści.
Nie wiem. Nie no, jakiś na przykład dziewiąta, dziesiąta. Taki segmencik.
Mm. Mm. Mm.
To jest do ogarnięcia akurat.
To i tak czas. Ale nie, dzisiaj było dobrze, chłopie, o ósmej chyba trzydzieści wstałem aż.
Ale ty stary wiesz, że dzisiaj było cofnięcie zegara?
Ja poranny ptaszek. Jestem poranny... Serio?
Tak.
A to dlatego się tak dobrze spałem.
<laughs> Ej, serio był...
Ja, ja się zadowolony jestem, o ósmej trzydzieści, a ty mi takie rzeczy mówisz. Tak jakby, tak jakby o dziewiątej trzydzieści wstał, tak?
Tak. <laughs> I tyle. Swojego szczęścia.
Aj to. <laughs> Jestem porannym ptaszkiem, o ósmej trzydzieści wstałem.
No ale wstajesz o ósmej trzydzieści, widzisz?
No tak.
Ty się kładziesz o północy i tu dwudziesta trzecia.
Hejterzy. A poszedłem spać o pierwszej chyba. trzydzieści.
Uuu, lela. Poranny ptaszek.
Eee, no. <laughs> O ósmej trzydzieści wstałem, nie?
No ja wstałem chwilę przed ósmą.
A, bo mieli gadać o tym. O. O, no tak wracając, nie tam tego Andrew Tate'a to wiesz, tego Androta to tam wiesz.
Dobra, Andrew Tate. No.
Yy,
Po prostu ludzie to są przemoczeni nienawiścią, nie są w stanie pojąć bardzo.
nie.
Tak.
Nie.
A czy, że ludzie są, są tym, kim są, to tak, ale tutaj myślę, że po prostu brak doinformowania, czyli na przykład sprawdzenie chociaż jednej serii i, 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 i wtedy już się jakoś to tutaj zmienia y, obraz na to. Wiadomo, jeśli na przykład tą jedną serią był, nie wiem, Boku no Pico, czy tam
Ty chce się więcej.
mm, <laughs> Ishuzoku, ten, inspektorzy.
I Suzuki River jest.
Co to?
Jezu, piękna seria, ale to nie mógłby.
Ale na przykład Attack, Attack of Titan bym nie polecał, bo imo, no wiadomo, te trzy sezony tam pierwsze to są spoko, czy tam dwa, ale później myślę, że to mogłoby odrzucić, ale na przykład taką Vinland Sagę bym takim zaciętym, bo Vinland Saga to jest taka właśnie tutaj, wiesz,
A to obejrzałem w końcu całą?
no, jakbyś dobry serial oglądał, tak naprawdę.
Ej, a chcę... Możemy zrobić tego podcast za tydzień.
Myślę, że z tego Uzumaki by w końcu było trzeba pierdyknąć.
Ale pierwsze trzeba obejrzeć.
No wiem, dlatego masz zadania na tydzień y, obejrzeć. Ja też muszę obejrzeć i w piątek obejrzymy sobie film, ten co tam będziemy go kontrolować, że tak powiem. Bo tam Pawlek chyba nagrał i nie wiem w sumie co tam jeszcze jest, ale postanowiliśmy taki nowy format trochę wprowadzić, że będziemy tutaj kontrolować. Jeśli konfrontacja bardziej, o nie, że kontrolować, bo kontrolować to tak bezmyślnie trochę brzmi, po prostu nie zgadzać się, a konfrontacja po prostu zobaczymy co i jak, czy dobrze, czy źle według nas tam zrobił ten odcinek.
Konfrontacja.
Po prostu sobie spis- spiszemy parę rzeczy tam, wątków i nagramy.
Aż mi wpadł stary pomysł, nie?
No.
Jakiś film chwalący Jujutsu Kaisen, a my kontra.
<laughs>
<laughs> Nie zrobilibyś tego?
Ale boję, boję, bo bałbym się, żebym tam zero argumentów by mi podali, tylko po prostu gówno to jest wielkie i chuj. By się bało, nie?
O.
Że tak by mogło być.
No, ja bym to zrobił.
Mm. No. No. Nie wiem, nie wiem.
No.
A, no i tej nie będzie rozdziału, pewnie nie będzie rozdziału, bo mi się nie chce robić. A czyli mi chodzi tych sekund, chociaż jak na szybko zrobię, nie wiem, zobaczy się, jak tam czasem się wyrabia. Jeśli chodzi o podcast, nie?
Hmm.
Że tam wiesz, w, w opisie jest i później tam się pokazuje te rozdziały, ale nie wiem, czy to zrobię.
No.
Się zobaczy. Eee, proszę cię, kolego, nie pisz.
Sorry.
No.
Przepraszam, już biorę od klawiatury. Musiałem się tylko coś spytać.
O, odsuwaj. Odsuwaj te, te, te ręce. Przeproś widzów.
Dobra.
Przeproś słuchaczy.
Przepraszam, przepraszam. Bardzo przepraszam. No.
Um,
Co my jeszcze możemy tu powiedzieć?
<laughs> chyba tyle. Nie wiem, dzisiaj totalna pustka, tak szczerze.
A.
Jak dla mnie, nie wiem. Albo godzina nie ta.
Mm.
Nie wiem, trochę brak czasu ze każdej strony.
To, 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 to szczególnie, kolego.
No, a nie, no akurat ten tydzień u mnie był przewalony. Ja ci mogę też powiedzieć dlaczego. Przez połowę, tylko nawet nie wiem jak usiąść do kompa i coś nagrać.
Mm.
Ale to po podcaście ci mogę powiedzieć.
A, chyba się domyślam, ale dobra.
No, no, no.
Yy, nie wiem. W ogóle z Florem to jest taki problem, nie?
No.
Tutaj no, muszę wyzywać. Ale nie no, on ma problem z czasem tutaj, żeby się zorganizować. On mi pisze tak. No, za trzydzieści minut będę, nie? I on kurwa po godzinie jest dopiero. Takie to niemiłe.
Ja chociaż się odpisuję, nie?
Teraz mu nie odpisałem, nie? I się, i się ten... I się burzy teraz. Jak kobieta, jak kobieta, jak kobieta, widzowie, jak kobieta.
Mm.
Zmienny jak kobieta.
Nie mogę. Doprowadzić mnie do depresji.
Więc zakończmy tym właśnie tutaj <laughs> podsumowanie Florence jak kobieta. Zapraszam do Discord Anime.
A, spierdala.
Zapraszam na Discord Animesfera. <laughs> Możecie wyzywać Flora na P V. Zachęcam, ale musicie najpierw na Discord dołączyć. No i co? Się nawet nie pożegnasz, tak?
No. Dobra, witam, żegnam, bajo, bajo.
No.
<laughs>
Widzicie, jaki toksyczny. Toksik.
Aha.
Żegnam. Bye.
Żegnam, bajo.